Nie stawiać się Panu Bogu. Postawa, która dzisiaj no, jest, można by powiedzieć, niepopularna, ponieważ tak jak w takiej troszkę rywalizacji międzyludzkiej, czy to w pracy, czy to nawet w rodzinach, kto więcej osiągnie, kto jest ważniejszy, kto się może wspiąć po drabince prestiżu społecznego wyżej, bardzo często wtedy no, stawiamy się, stawiamy się innym, żeby czegoś, coś obronić, czy coś zdobyć. Niestety taka postawa nie jest też najlepsza, ale przenosimy ją później wobec Pana Boga. No i zaczynamy stawiać się Panu Bogu. Co jest źródłem takiej, no niemądrej dosyć postawy? Lęk, strach. Tak jak w tym ludzkim wymiarze boimy się, że ktoś nam coś zabierze, że będziemy mieli mniej, że będziemy kimś mniej, widząc osiągnięcia innych, czy nawet zasobność materialną, że komuś coś się więcej udało. Bo pamiętajmy, że wtedy wyobraźnia też puszcza wodze i możemy sobie wyobrażać, że ktoś ma nie wiadomo jakie sielskie, anielskie życie, a tymczasem to, czego nie widzimy, to jest to, z czym ludzie muszą się często zmagać. Ale właśnie takie stawianie się Panu Bogu wynika bardzo często z lęku, z lęku, że to Pan Bóg jednak jest mądrzejszy ode mnie, że Pan Bóg zna prawdę i teraz mi odkryje te rzeczy, których człowiek nie chciałby widzieć, z którymi no, nie chciałby się nie tylko zmierzyć, ale wręcz nieraz chciałby zapomnieć. No i wtedy człowiek popada w taką, w takiego doła, można by powiedzieć, z czasem, no bo mogą być rzeczy, które zrobimy i nawet samo wspomnienie o nich to już nam się głupio robi, że człowiek taki niemądry był. I po co to było? Teraz boimy się, że Pan Bóg nam to będzie wypominał. To jest troszeczkę taki sposób pogański, można by powiedzieć, patrzenia na rzeczywistość, czy wręcz taki zredukowany do wymiaru ludzkiego, gdzie ta mądrość to często jest tylko cwaniactwo, tylko jakaś manipulacja i co kto komu wmówi, czy że jeżeli czegoś mi nie wytkną, czy na czymś mnie nie złapią, to dobrze, jak coś mi ktoś wytknie, czy ma na mnie jakiegoś haka, no to wtedy po mnie. I tak często podchodzimy też do Pana Boga i stawiamy się właśnie Panu Bogu ze strachu. Czy coś nam wypomni? Powiem czasami, bo nie jestem taki zły, nie jestem taka zła. Pamiętajmy o tym, że w oczach Boga jesteśmy arcydziełem Jego dzieła stwórczego. W oczach Boga jesteśmy tak cenni, że Bóg posłał Syna swojego, Jezusa Chrystusa, aby oddał za nas swoje życie. I teraz mając tę świadomość, że jestem kimś tak wartościowym, że sam Bóg oddaje za mnie swoje życie, świadomość tego Sprawia, że człowiek nie może nie wyzbyć się lęku. No nie możesz bać się kogoś, kto oddał za ciebie swoje życie z miłości do ciebie. Dla kogo jesteś tak wartościowy, że nawet będąc największym grzesznikiem, Bóg oddaje siebie samego, oddaje swoje własne życie po to, żebyś ty żył, po to, żebyś się nie bał, po to, żeby człowiek zamiast tego lęku i strachu przyjął postawę i wypracowywał postawę ufności. Tak właśnie tej bezgranicznej ufności w Boże miłosierdzie. Tak, aby nauczył się patrzeć w prawdzie, a więc owszem nazwać zło złem, grzech grzechem, a jednocześnie uznać też i tę kolejną część tej prawdy, bo to nie jest cała prawda o człowieku, że grzeszy. Cała prawda ma też kolejne jak gdyby etapy, czy kolejne sfery do odkrycia, że człowiek jest słaby, jest grzeszny i nie jest możliwe, aby człowiek nie grzeszył. Ale też kolejny etap tej prawdy jest to, że jest możliwe, aby człowiek przezwyciężał zło, przezwyciężał grzech, aby podejmował walkę. I oczywiście tutaj, stając w prawdzie, zdamy sobie sprawę z tego, że ludzki, ludzki wysiłek to za mało. Potrzebny jest konieczny, ale konieczne jest to zaufanie, że łaska Boża jest na tyle skuteczna, bo Bóg poradził sobie ze złem. Bóg zwyciężył grzech. Bóg zwyciężył nawet śmierć. Człowiek tego nie zdoła sam. Ale to jest to zaufanie. Zaufanie Bożemu miłosierdziu, że nie muszę się bać. I nie muszę się stawiać Panu Bogu. Ale właśnie z tą prawdziwą pokorą, bez żadnej pychy i arogancji, przyjść, uklęknąć, przyjąć postawę tej skruchy, uznać, zaufałem za bardzo sobie. Myślałem, że przed innymi, jak pokażę, że jestem nie wiadomo kim, to już wtedy wszystko będzie. Że gdzieś tam egoistycznie próbuję definiować czasami, co jest dobre, co jest złe. Nieraz podejmuję walkę, ale niestety upadam od razu. Gdzie zło, którego nieraz nie chcemy, bo już wiemy, co jest złe. Nieraz to zło i tak potrafi nas zwyciężyć. Nie każdą pokusą, nie jest, nie każdą pokusą człowiek umie sobie dać radę. To jest właśnie ta postawa tej, tej pokory, a więc nie stawiać się Panu Bogu, bo to jest po prostu głupie. Mądrą postawą jest nie stawiać się Panu Bogu, ale z pokorą przyjść, poprosić o prawdę, Tę prawdę, która zawsze, można by powiedzieć, jest nam okazywana czy przedstawiana w przestrzeni miłosierdzia Bożego. Inaczej Pan Bóg nie robi tego. To ludzie tylko potrafią w przestrzeni złośliwości i potępienia, pod, za potrzebnym zresztą złego. Ale Pan Bóg zawsze przedstawi nam prawdę niejako w przestrzeni miłosierdzia. Tak abyśmy wiedzieli, że miłosierdzie Boże pomaga człowiekowi, wyzwala człowieka, uzdrawia człowieka, leczy ze zranienia zła i grzechu i śmierci też. I dlatego postawa ufności zamiast lęku, a więc nie stawiać się Panu Bogu, ale stanąć przed Bogiem. Nie stawiać się Panu Bogu, ale stanąć przed Bogiem. Z ufnością, z pokorą. I wtedy człowiek niejako staje przy źródle, czy można tak powiedzieć, wskakuje do serca Chrystusa, które przepełnione jest miłością, miłosierdziem, mądrością. I wtedy to to Boże miłosierdzie, ta Boża miłość. To jest ta właśnie mądrość Boga. Oddzielić człowieka od zła, wyzwolić człowieka od grzechu, uwolnić człowieka od śmierci. Nie stawiaj się Bogu, ale stań przed Bogiem.